But we lost contact.
Look, Chris.
Bravo Team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare. Come on! Hey, Brad! Where the hell's he going? Chris, this way. Damn it! Make for that mansion!
No i mamy trailer za nami. Ogólnie, jak widzieliście, Jill się przyglądała, patrząc jak kolegę jego, jej zjadają. Ale to taki mały szczegół. No, więc zaraz zaczniemy grę. Jest tutaj też, jak już niektórzy fani może Residenta Evila zauważyli, że jest tutaj Wesker.
There are only three STARS members left now. Captain Wesker, Jill, and myself.
No, kapitan Wesker.
We don't know where Barry is.
W kolejnych częściach on jest zły, ale póki co tutaj jeszcze jest z nami, bo jest to sam początek.
Is everyone all right?
Barry. Where's Barry?
He's...
No. What was that?
I'll go and check it out.
All right.
O, oczywiście Chris jak zawsze odważny, idzie sprawdzić.
Jill and I will stay and secure this area.
Zobaczymy, no my nimi gramy, więc
Chris? Take care.
uważaj na siebie.
Yeah.
No, to od razu mogę wam też zaspoilerować, że ten kawałek początku grałem. Jest tutaj jeden zombiak, więc i maszyna do zapisywania gry. Pójdziemy go zabić, po czym zapiszemy grę. Sterowność jest dosyć ciężka, no bo nie ma tutaj ani żadnego celownika, ani też za bardzo nie widzimy, w którą stronę idziemy. Kamera co chwilę się zmienia. Tutaj właśnie jest ten pierwszy zombie. To jest ten spoiler, który widziałem. No. Początek gry grałem dosłownie ze trzy minuty i odnalazłem jednego z członków rodziny Adamsów, bardzo śliczny. Możecie zobaczyć, ale piękny. No i teraz musimy go pokonać. O! Kurczę, wcześniej nie miałem z tym problemów, ale... No i leży. Kurczę, żeby mnie nie zagryzł teraz. Leżeć. Bardzo ciężko się tu steruje, naprawdę. O kurczę, ty on mnie zabije zaraz. O, jest, udało się. No i to jest ten moment, do którego doszedłem. Sam. No i teraz trzeba zdać ten raport do Weskera i tutaj zapisałem grę i w sumie to było wszystko, co grałem, zanim zacząłem nagrywać filmik. Teraz na spokojnie będę kontynuował, ale już z wami. Mam nadzieję, że nie będzie to aż takie ciężkie, bo sterowność naprawdę jest kosmos. No nie ma porównania do innych gier na P S cztery, które są nowoczesne i sterowność jest tak dopracowana, że każdy ruch i... no jest dużo inna, o może w ten sposób. Zatem lecimy dalej, damy raport i zobaczymy, co się dzieje za tymi drzwiami, bo na tym skończyłem. Jak widzieliście, ta chata dosyć jest spora, więc jest jeszcze tutaj trochę pokoików, które możemy zwiedzić, więc połazimy trochę po niej po prostu. Nie będziemy wstydliwi, pochodzimy, no.
Wesker?
O, oczywiście standardowo zniknęli.
Jill?
Jak to w horrorach, przecież inaczej nie może być.
Where did they go?
Poszli na kawę.
No ale spluwkę zostawili, no to to jest, to jest plus dla nich. Mogą sobie pić kawę. Mamy pierwszą broń, oprócz noża. Zwykła spluwa, jak to się mówi, pistolecik. Dobra, zaczniemy może od dołu, bo dół jest zawsze straszniejszy. Mamy jakieś drzwi. O kurczę, ro, ro, robi się strasznie. Słyszeliśmy odgłos jakiejś kobiety, która no wyła dosłownie. Dobra, stąd przyszliśmy, tak. Dobra, no to idziemy na drugą stronę. Motyw z tymi drzwiami też jest dosyć taki starodawny. No ale... O, mamy jakąś figurkę. Kobieta chyba niosąca wodę, jak mi się nie wydaje. O! Ona coś w tym dzbanku swoim niesie, jak widzicie. Coś się tam świeci, tylko... Jestem ciekaw, w jaki sposób mógłbym to zdobyć. Może potnę ten... Nie. A do góry? Też nie. No to mamy pierwszą ciekawostkę. No, nie zdejmiemy tego, nie wiem. Tam coś się świeci, to wygląda jak na, nie wiem, magazynek, pistolet, coś w ten desen, ale się świeci. Tu mamy jakąś szafeczkę. O, możemy ją nawet przesunąć. Tu są jakieś zdjęcia. Aha, no jakieś portrety kogoś. No to cały pokój jest w portretach, to w sumie mało ważne. Idziemy zobaczyć, co tutaj. Bardzo ciężko się steruje, naprawdę, mówię wam. O, mamy jakiś pokój. O, kolejna broń. O, jakiś sztylecik, jak widzicie. No to nie wiem, czy będę go używał jako, jako drugi miecz. A, on służy do jakiejś obrony, chyba podczas ataku przez zombiaka możemy się nim obronić, naciskając L dwa. No na razie żadnego zombiaka tutaj nie ma, więc na spokojnie wychodzimy. O! Chcieliśmy wyjść. Zombiak się znalazł. No ta, jeszcze się potykaj, no najlepiej. No. Giń! O kurcze. A, no i to jest ten motyw, o którym wam mówiłem. No to jest ta obrona, że można ten miecz... O co, on nie żyje? Dobra, na pewno nie żyje. No, nie żyje, bo krew wyleciała. Jak krew... Też dziwne krew z zombiaków, ale no, jak się krew wyleje, to... To znaczy, że zombiak jest trupem. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest zamknięte.
No dobra, to wychodzimy z tego pokoju. No ciekawe jest, co tutaj w tym dzbanku trzyma ta kobieta, ale... No nie wiem, może broń. O kurczę, może spróbujemy strzelić do tego, ale szkoda trochę amunicji, ale... Jeden strzał możemy wykonać, tylko teraz... Jak to się do tego ustawić, żeby to spróbować zestrzelić? Nie, szkoda mi amunicji, nie będę tracił amunicji. Idziemy dalej. Pierwszy pokój za nami, zwiedzony. Z zombiakiem ze sztyletem w głowie. Przynajmniej czegoś się nauczyliśmy. No dobra, to idziemy do pokoju obok. Zamknięte. Dobra, no to idziemy dalej. Jak tam zamknięte, to idziemy po schodkach. Zobaczymy, co tu jest. Na pewno coś jeszcze znajdziemy. O. O, pokój w drzwiach, przejście tajemne. A nie, to na zewnątrz, to nie, na razie, na razie się cofniemy, sprawdzimy, co jest jeszcze w tym domku, może znajdziemy jakąś amunicję. Tam jest dosyć sporo pokojów. Kolejny odcinek po prostu będzie, co jest za tym domem, w sensie na tym podwórku, w tych tajemnych drzwiach. Idziemy dalej, zobaczymy, co tu jest, bo tu czuję, że coś jeszcze możemy znaleźć. Mhm. O, mamy zombiaka kolejnego. Użyjemy teraz pistola. O kurczę. Jeszcze trzeba w niego trafić. O ja pierdzielę, to nie jest takie proste. Dosyć silny ten zombie. Mamy tu sztylet. Mam pomysł. Po prostu wbijemy mu ten sztylet w głowę, to będzie najlepsze rozwiązanie. Ja pierdzielę, dobra. Ładujemy sztylet w głowę. I co, zombiak nie żyje? Trzeba zobaczyć, czy krew wypłynie, bo jak się podniesie, zaraz to będzie nas ganiał po całym pokoju. Dobra, chyba jest trupem. Chociaż już jest trupem teoretycznie, to śmieszne, ale... Ale wypływa z niego krew, to znaczy, że zmarł. O. O! Ona coś trzyma w ręku. Jakiś diadem. Wiem, że w kolejnych częściach takie właśnie skarby jak się znajdywało. I buch spadł na ziemię. Jak się znajdywało takie skarby, to wiem, że one dawały nam pieniądze, z których mogliśmy ulepszać sobie bronię. Nie wiem, czy w pierwszej części jest też taki motyw, ale wiem, że w kolejnych były takie motywy. Sprawdźmy jeszcze te wszystkie drzwi, które tutaj są. I pójdziemy sobie z powrotem. Cofniemy się po prostu, zobaczymy, co tam jest jeszcze do otwarcia, do zwiedzania. Dobra, idziemy dalej. Znaczy idziemy z powrotem.
Tu jest bardzo dużo drzwi, jak widzicie. Zobaczmy tutaj. Zamknięte. No i dobra, tu mam pozwiedzane wszystko tutaj. Aha, okno. To jest zamknięte. No, jak widzieliście, pięć naboi na jednego zombiaka, a ja mam piętnaście w całym magazynku, czyli... O, ta gra nie będzie prosta, już to czuję. Dobra, wrócimy się zobaczyć tylko, czy coś tutaj nam jeszcze zostało do odkrycia. Zobaczymy, czy w ogóle możemy się cofnąć i wyjść stąd. O kurczę, to są te psy. O ja pierdzielę, wpuściłem tu psa, to było głupie, bardzo głupie. No puść mnie! Ty no odgryzie mi rękę zaraz. Zdychaj. Ja pierdzielę, co się dzieje? Zdychaj. Kurwa, widzieliście to? Sorry za przekleństwo, ale... Ty no otworzyłem drzwi, a tu mi pies jeszcze by mnie zabił. No i dobra, teraz słuchajcie, to tak, mamy pierwszy odcinek nagrany. Kolejny będzie, co się dzieje za tymi drzwiami na podwórku. Teraz cofnę się zapisać grę. Zaczniemy od zapisu. No i jeżeli wam się podobało, w ogóle wam się podoba taka seria, nie wiem, zmiana tego kanału, że nie wrzucam już takich bezsensownych filmików jak wcześniej, no to dajcie łapkę do góry, znaczy łapkę do góry, dajcie jakiś komentarz pozytywny, też będę zadowolony. I ten, i nagram kolejną część, no co tam jest za tymi drzwiami, no. Tam na tym podwórku może was zaciekawi, no. Jeżeli ktoś grał na Playu jedynkę w to, no to na pewno będzie wiedział, co jest tam dalej. Jeżeli ktoś chce zobaczyć i ma ochotę oglądnąć kolejny odcinek, zapraszam. I to by było na tyle, żegnam się z wami, do zobaczenia. Cześć.